No to zasuwamy na ten nasz speedboat, który jest jaki jest, no. <laughs> Może jest speed, ale jest niewielki. No dobra, bez złośliwości. Oto okolica, tam właśnie płyniemy, wyspa Cat Ba. Oto inne speedboaty. A speedboat wygląda całkiem spoko. Na pewno jest lepszy niż Titanic. No to odpływamy z tej przystani i płyniemy do następnej przystani. Ciekawe, jak to długo potrwa, bo być może padłem ofiarą oszustwa małego, bo małego, ale zawsze okaże się to za 5 lub 15 minut. I tak jak mówiłem, rzeczywiście nie jest to przystań, do której chciałem dopłynąć, ale na szczęście to jest ta wyspa, do której chciałem dopłynąć. Tak jak myślałem. Opowiem o tym przy najbliższej okazji, ale trochę to oszustwo, niewielkie, bo niewielkie, ale trochę jest. I tak jak mówiłem, autobus, trochę łódką i znowu dłużej autobus. A miało być inaczej. Autobus, długo łódką i właściwa przystań. No nic. No to dojechaliśmy do tego Mielna na wyspie. Myślałem, że dotrzemy do tej przystani, ale najwyraźniej nie. Jest całkiem ładnie, chociaż oczywiście trudno było się nie spodziewać tylu hoteli wokoło. Ale to tylko nadbrzeże. Wewnątrz jest park narodowy, a i tam już nie ma takich zabudowań jak tutaj. Jak widzicie, góry są, piękne niebieskie niebo jest, restauracje są, hotele są. No dobra, idziemy poszukać naszego hotelu. Zaczniemy od złotej windy, w której wysiadamy na trzecim piętrze i kierujemy się do naszego pokoju, prawdziwego pokoju hotelowego.
I ten pokój już jest zdecydowanie lepszy niż poprzednie pokoje, które miewałem. Ma lodóweczka, jest szafa, jest nawet okno, niewielkie, bo niewielkie, ale jest. Łóżko jest całkiem duże i pewnie, pewnie wygodne. Łazienka też nie zawodzi. Całkiem przyzwoicie. Będzie dobrze. No i wiadomo, w pierwszy dzień to musiałem pójść na plażę, no nie? A jest tu tak. No i dobrze, czas popływać zatem. No i tak oto wygląda Mielno, lekko opustoszałe, bo faktycznie jest już tutaj po sezonie, wieczorem. Ponieważ jestem weganinem w podróży, to czasami mam problemy z tym, żeby znaleźć coś do jedzenia. Albo to jedzenie jest, no powiedzmy sobie szczerze, lekko niewystarczające. Tak jak dzisiaj w hotelu rano, kiedy na śniadanie miało być pho vegetables, a dostałem najzwyklejszą zupę w proszku, gdzie jeszcze makaron nie był zbyt dobrze połamany, a w tym całym wywarze pływała nieotwarta torebka z przyprawami. Ale dobra, to było śniadanie wliczone w pobyt w hotelu. W każdym bądź razie zazwyczaj kończy się tak, że muszę chodzić i szukać jakichś miejskich targów, żeby znaleźć coś ewentualnie do podjadania, coś na śniadanie, coś na nieoczekiwany głód. I tak było i w tym wypadku. Poszedłem na targ rybny, na Cat Ba, no i już prawie nie miałem nadziei, ale w sumie trafiłem na to, co trzeba. Także zapraszam. Targ jak targ, zupełnie normalny. Ale czego szukamy? Szukamy oczywiście tofu. I zdaje się, że mamy. Mamy tofu, mamy makaron, mamy drugie tofu. Jest ok, coś sobie wybierzemy, będziemy mieć na przegryzki.
No i idziemy na plażę, korzystając z niedalekiego kurortu, pewnie dosyć drogiego zresztą, patrząc na hotel i na to, jak to wygląda. Ale co najważniejsze, plaża jest ogólnodostępna, nie trzeba za nią płacić i najprawdopodobniej, bo już to delikatnie widać, znajduje się w prześlicznym miejscu. Tak, nie ma dwóch zdań. Plaża jest śliczna, okoliczności są śliczne. To poleżymy sobie trochę. A tak wygląda ta bardziej luksusowo-turystyczna część wyspy. Oczywiście to jest ta plaża, na którą mogą wchodzić wszyscy, dostępna dla wszystkich. Ale hotel, który tutaj się znajduje i hotel obok, to już niestety trochę inna półka cenowa. Chociaż z tego, co mi się dobrze zdaje, to dla średnio zamożnego Europejczyka nie jest to jakiś specjalnie duży wydatek. No i tak to właśnie wygląda. Hotel, plaża, piękna, ciepła, czysta woda. Takie Mielno. Z tym, że tak jak mówiłem, niewielu turystów. Jesteśmy poza sezonem.
Wieczorem ten sam targ jest spokojny i cichy. No dobra, no może nie do końca cichy, ale za to jest na pewno spokojny, jeżeli chodzi o tłumy ludzi. Jedynie oczywiście miejscowe przekupki przekrzykują się jedna przez drugą, a można teraz ze spokojem sfilmować wszystkie zielone rzeczy, które tutaj sprzedają i z których można sobie skombinować obiad. Gdyby tylko była możliwość używania gazu i woka, to byłbym przeszczęśliwy.
Nóng mồng tơi thế này. Hỏi rõ ràng ngon lành để ướp vào bảo ừ mồng tơi nhà mình đấy. Mồng tơi là mình nằm rồi thôi chứ mồng tơi thì không có. Nằm đói làm gì.
Znana jako kolendra, koriander, cilantro, a teraz jako rau mui. Dostałem w prezencie od pani tutaj ze stoiska z tofu. Jestem bardzo, bardzo, ale to bardzo zadowolony, ponieważ kolendra to jest prawdziwe złoto. Zamówienie śniadania w hotelowej restauracji, śniadania, które mam wliczone w cenę, to w zasadzie jedno wielkie zaskoczenie, ponieważ to jest zupa i ta zupa właśnie przed chwilą została przeniesiona, bo to zupa z paczki, która za chwilę zostanie zalana i podana mi na stół jako pełnoprawne śniadanie wliczone w cenę hotelu. To czekamy. Tym razem, nauczeni wczorajszym doświadczeniem, Państwo podali mi od razu pokrojonego ogórka i pokrojone banany, zamiast podać omlet. Dostanę jeszcze ciasteczko, no i wiadomo, zupka z paczki. Czekamy, aż makaron się naciągnie i już. Takie to jest śniadanie wliczone w cenę. Widać, że jest poza sezonem. Mimo że dzisiaj niedziela, to praca w pełni. W końcu to jest, jakby nie patrzeć, kurort. I wszystkie budynki muszą stać do następnego sezonu. Jak widać, też pracę należy traktować na luzie. I tyle. Miłej niedzieli. Jestem chyba jedynym wariatem dookoła, który pokonuje pieszo tą drogę z miasteczka w okolice Parku Narodowego. Jest to parę kilometrów ładnych piechotą przez miasta, miasteczka, a właściwie to jest tylko i wyłącznie miasteczka. No ale wszyscy jeżdżą na motorkach, a ja tradycyjnie idę pieszo, bo tak czasami fajniej i tak czasami więcej widać. Zobaczymy, dokąd dojdę.
No, być może gdybym jechał czymkolwiek, może bym to ominął, może bym nawet tego nie zauważył. Spróbuję dostać się tam na górę, do pomnika Buddy na skałach. No to idziemy. Może będzie otwarte. No, zobaczymy. No, tutaj oczywiście jest cały kompleks, łącznie ze świątynią, jeszcze jedną na górze. A my wspinamy się do góry po tych schodach, żeby zobaczyć ten ładny pomnik i żeby posąg, i żeby zobaczyć, jak widać z góry. W połowie drogi dzwon modlitewny. Nie, nie będziemy w niego uderzać. Chyba nie mamy takich uprawnień. Urocze śmietniki. No i jeszcze przed nami ten kawałek. To w drogę. No. Ledwo, bo ledwo, ale się wspiąłem. Trochę się zdyszałem, ale jestem. Oczywiście po drodze natknąłem się na cmentarz żołnierzy poległych, wietnamskich żołnierzy poległych podczas wojny wietnamsko-amerykańskiej. No i zobaczmy. Wojna wietnamska po obu stronach wietnamskiego frontu pochłonęła około 2,5 do 3 miliona ofiar. To tylko ofiary wietnamskie. Amerykanów zginęło około 60 tysięcy w ciągu dziesięcioletniego konfliktu do momentu, kiedy w popłochu uciekali z Saigonu. Ta wojna z Amerykanami trwała 10 lat, a wojna w Indochinach trwa o wiele dłużej. Dotyczyła także francuskich kolonistów. W zasadzie rozpoczęła się ona w latach 50. Działania wojenne zakończone zostały w latach 70. podpisaniem porozumień pokojowych i powstaniem jednego państwa wietnamskiego.
Jedyna w pełni wege knajpa na tej wyspie, chyba jedyna. No ale nic, idziemy. Anna, Karolina i Kasia. Jedziemy coś zjeść. Buddha Belly. No nic, przekonamy się, jak wygląda curry tutaj. I tyle. Zamawiamy i zobaczymy. No i dostałem to curry. Przeraża mnie tylko ilość ryżu, bo nie wiem, czy sam się tym najem, a musimy się najeść w trójkę. <laughs> No dobrze. To Kaśka i Anna Karolina zapraszam na curry na wyspie Cat Ba, Buddha Belly Bar. Dlatego także dostałem jakiś owoc do zjedzenia, więc na pewno będzie super. Pozdrawiam serdecznie i dziękuję za kawę. Wszystko wskazuje na to, że na tej turystycznej wyspie, na której wszyscy próbują z ciebie zedrzeć, kursują także zwykłe autobusy. Poczekamy. Kolejny przyjeżdża 9:30, to już nie, ale 10:15. No i zobaczymy, jak działa tutaj komunikacja publiczna. No to kolejne schody do wspinania się na samą górę. Zobaczymy, co tam jest. Powinienem dać radę wejść na ten szczyt. Schody tradycyjnie kręte, strome. Zobaczymy. To do boju. Przyznaję, trochę mnie to kosztowało, żeby tutaj wejść na górę. Na razie nic tu nie stoi, chyba jest jakieś miejsce na posąg. No ale wszedłem. Popodziwiam sobie widoki. Posiedzę sobie chwilę. Odpocznę. No i ruszę dalej. Oczywiście tymi schodami w dół. O.
Korzystając z tych pięknych okoliczności przyrody, chciałem trochę, naprawdę trochę powiedzieć o wegetarianizmie lub też weganizmie w Wietnamie. Niejedzenie mięsa to właściwie inaczej. Niejedzenie mięsa wywodzi się z tradycji buddyjskich. Chociaż te tradycje buddyjskie bywały różne i te możliwości, czy można jeść mięso, czy nie, były różnie interpretowane. Jednak faktem jest, że w niektórych prądach buddyjskich niejedzenie mięsa jest uważane za to właściwe. No i właśnie ci buddyści mają w Wietnamie swoje knajpy. W tych knajpach można się posilić wegetariańsko, a wręcz bym powiedział wegańsko. No bo generalnie nie używają tam, zazwyczaj nie używają tam ani mleka, ani jajek, w związku z czym większość porcji jest wegańska, a z tego co widziałem teraz podczas tego pobytu, już większość tych knajp ma w swoich opisach, że to są wegańskie knajpy. No tak więc Wietnam nie jest trudny dla wegetarian i wegan, chociaż oczywiście, tak jak już wspominałem wcześniej, trzeba szukać. Ale zawsze można iść na targ rybny i kupić to, co widzicie tutaj na talerzu i po prostu sobie samemu zjeść. Ale oczywiście też można poszukać knajpy, która ma w swojej nazwie człon czaj. Tylko pamiętajcie, że A bez żadnego kreseczki, ani na górze, ani na dole. Po prostu czaj. I to oznacza, że tam można zjeść wegetariańsko, wegańsko. Wietnam nie jest trudny, w Wietnamie trzeba szukać. Oczywiście wegański Wietnam to także niesamowita różnorodność owoców. Owoców, które można dostać na niezliczonych straganach w każdym mieście, w każdej wsi, na uliczkach, ulicach, dosłownie wszędzie. Moim ulubionym jest pitaja, tak zwany smoczy owoc. I rzeczywiście, chociaż jedna z droższych jako owoc, rzeczywiście jest bardzo smaczna. Bardzo ją lubię, bardzo ją szanuję i zaraz ją skonsumuję. El Blanco, śniadanko. Właściwie, panie Krzysztofie, obiado, kolacja wieczorową porą. Hello! Zobaczymy, co dzisiaj zamówimy i co dzisiaj skonsumujemy. No to Krzysztof, smażony makaron z warzywami i z tofu. Wygląda nieźle. Nie śpieszymy się, bo gorące. Smacznego i dziękuję za kawę.